dwadzieścia cztery pytania. Rozmowa poranka.
A z nami już jest połączony Zbigniew Bogucki, Prawo i Sprawiedliwość. Witam serdecznie, panie pośle.
Dzień dobry, pani redaktor, pozdrawiam wszystkich słuchaczy.
O, panie pośle, od rana policja próbowała mm, no, spotkać się z byłym ministrem sprawiedliwości Zbigniewem Ziobro, bo dzisiaj o dziesiątej trzydzieści powinien stawić się przed y, obliczem Komisji Śledczej do spraw Pegasusa. No, na razie mamy informację, że Zbigniewa Ziobry nie było w domu. Czy to, jak pan to skomentuje?
To po pierwsze pamiętajmy o tym, że komisja do spraw tak zwanej sprawy Pegasusa działa dzisiaj nielegalnie, dlatego że dziesiątego września Trybunał Konstytucyjny, a byłem na tej rozprawie reprezentując właśnie grupę posłów składających wniosek do Trybunału Konstytucyjnego, orzekł ostatecznie, i ten wyrok wiąże wszystkich, jest powszechnie obowiązujący, że komisja akurat ta konkretna została powołana w trybie niezgodnym z konstytucją. Gdyby dzisiejszy obóz władzy chciał, żeby ta, ta komisja pracowała, mógłby po raz kolejny powołać ją już zgodnie z przepisami, zapisami ustawy zasadniczej, ale tego nie zrobił. No pan minister Ziobro nie ma obowiązku po prostu stawiać się przed tą komisją, dlatego że ona nie ma prawa działać zgodnie z powszechnie obowiązującym ostatecznym wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego. Również jest wolnym człowiekiem, nie ma wobec niego żadnych zarzutów, nawet chyba pan Korneluk, który uzurpuje stanowisko prokuratora generalnego, prokuratora krajowego, przepraszam, mówił, że nie ma żadnych podstaw, żeby stawiać zarzuty panu ministrowi Ziobrze, więc może być w każdym miejscu, które uzna za słuszne i nie musi oczekiwać na to, czy takie czy inne służby będą przychodzić w sytuacji, kiedy miałby być doprowadzony przed organ, który zgodnie z polskim prawem, zgodnie z polską konstytucją nie może teraz procedować.
No tak, ale jeszcze tydzień temu Zbigniew Ziobro sam pytany przeze mnie, między innymi grupę innych dziennikarzy w Sejmie, mówił, że jak policja do niego zapuka, to on otworzy policji, no powie im o tym fakcie, o którym przed chwilą pan poseł powiedział, czyli według Zbigniewa Ziobry i według też, no tak naprawdę Prawa i Sprawiedliwości, bo jak wiemy przecież obecnie rządząca koalicja nie uznaje waszych racji mówiących o tym, że Trybunał Konstytucyjny uznał, że ta, tak jak pan powiedział, w zeszłym roku ta komisja działa niezgodnie z ustawą zasadniczą. Tutaj ta, no to zdanie rządzących jest inne, no ale to już jakby zostawmy to na boku, bo to jest zdanie przeciwko zdaniu. Natomiast sam Zbigniew Ziobro mówił, że on no, otworzy policji i pojedzie tam, gdzie będzie trzeba. No dzisiaj rano no było sprawdzam ze strony policji i wyszło, że Zbigniew Ziobro no, nie, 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 nie dotrzymał tego, co obiecywał no przed kamerami, co prawda i przed mikrofonami, no ale jednak deklarował, że będzie do dyspozycji policji.
Kilka takich faktów, żeby też odpowiedzieć w pełni na pani pytanie. Po pierwsze, to nie zdanie przeciwko zdaniu, tylko my wspieramy się na wyroku Trybunału Konstytucyjnego.
Którego nie uznaje, jak wiemy obecnie, rządząca ekipa.
Jeszcze raz podkreślę,
Dlatego mówię, że zdanie przeciwko zdaniu.
o, ale to, że władza, to, że władza nie uznaje sądu, Sądu Najwyższego, Trybunału Konstytucyjnego, Krajowej Rady Sądownictwa i pewnie jeszcze kilku organów, które są niezależne i tak powinno być demokratyczne, Izby Kontroli Nadzwyczajnej, Spraw Publicznych, chociaż czasami je uznaje, czasami nie uznaje, to w zależności od tego, czy akurat obnażane są różnego rodzaju patologie tej władzy, to, to nie jest tak, że zdanie przeciwko zdaniu.
Izby Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych też.
Natomiast no, pan Zbigniew Ziobro, pan minister, nie wie, wiemy o, nie od dzisiaj, że jest człowiekiem bardzo poważnie chorym. Oczywiście dzisiaj jest w zdecydowanie lepszym stanie zdrowia niż to było jeszcze kilka tygodni czy kilka miesięcy temu. Nie ma obowiązku czekać na policję w swoim mieszkaniu. No, gdyby był w tym mieszkaniu, zakładam, żeby po prostu policji otworzył, ale tak jak mówię, nie ma obowiązku oczekiwania na to, że policja, która ma niestety w moim absolutnym przekonaniu tutaj nielegalne, nielegalnie wydawane polecenia, musi czekać na tą policję, czekać na tych funkcjonariuszy po to, żeby do, być doprowadzonym przed nielegalny organ. Pewnie gdyby był w tym mieszkaniu, i to, to otworzyłby policji, skoro go tam nie ma, bo ma inne sprawy, być może na przykład związane ze swoim stanem zdrowia, no to nie jest tak, że nie otworzył tych drzwi, tylko jak rozumiem, nie znam do końca tej sprawy, bo to są te ostatnie godziny, jak rozumiem, poranne, po prostu tam pana Zbigniewa Ziobry, pana ministra nie było. To są zupełnie dwie różne sytuacje.
Wczoraj pojawiła się taka informacja, że widziano Zbigniewa Ziobrę na lotnisku w Brukseli. Część pańskich kolegów europosłów mówiła, że zapewne wybiera się do Warszawy albo gdzieś w sumie, może na rehabilitację, bo też takie informacje się pojawiały.
No może właśnie na rehabilitację, nie ma, nie ma zakazu opuszczania kraju, nie ma zatrzymanego paszportu, nie jest ścigany listem gończym, nie ma żadnych zarzutów wobec pana posła Zbigniewa Ziobry. Komisja działa w sposób nielegalny, więc dlaczego miałby wolny człowiek, jeszcze mam nadzieję w wolnym, demokratycznym kraju, choć tutaj te ograniczenia są bardzo duże ze strony ekipy Donalda Tuska, miałby, nie wiem, nie podróżować, nie próbować podejmować różnego rodzaju działań związanych z leczeniem bardzo poważnej, zagrażającej jego życiu choroby, która też, podkreślę, panie redaktor, warto to przy tym wątku powiedzieć, no kiedyś znajdowali się jeszcze nie tak dawno tacy w dzisiejszym obozie rządzącym koalicji, którzy kpili z tego, że Zbigniew Ziobro jest chory. Czy dzisiaj mogą tak sobie spokojnie spojrzeć w lustro i spojrzeć w swoją twarz? No ja bym nie potrafił.
A pan, panie pośle, jakby, do, jakby pan był w takiej sytuacji, spróbujmy postawić się w takiej sytuacji jak Zbigniew Ziobro dzisiaj rano, to pan by otworzył policji, pojechałby pan z nimi? I na przykład, nie wiem, stawiłby się...
Podobnie jak pan, Podobnie jak pan minister Ziobro, gdyby ta policja przyszła i gdybym był w domu e, i nie kolidowałoby to z żadnymi moimi innymi planami, no tutaj mówimy o tym, o tej kwestii podstawowej, jaką jest rehabilitacja, leczenie, taki no naprawdę poważna choroba, który, z której wychodzi i daj Boże, żeby wyszedł pan minister, to pewnie też bym na tą komisję został doprowadzony, ale czy stawiłbym się tam sam z własnej woli? No de facto legitymizowałbym wówczas bezprawie, to znaczy wiedząc, że jest wyrok Trybunału Konstytucyjnego, który mówi, że ta komisja z uwagi na proceduralne kwestie i złamanie konstytucji podczas jej powoływania nie działa, no to dlaczegoż miałbym żyrować temu łamaniu prawa?
A myśli pan, że jak Marian Banaś na przykład, który no, jest szefem Najwyższej Izby Kontroli, czy dyrektor jednego z departamentów, który nadzorował kontrolę doraźną nad tym, jak za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości odbywała się kontrola nad specsłużbami i jak oni tam pojawiają się na przesłuchaniach, to oni co? Legitymizują to, że jest to nielegalna komisja? Nie ma, tak zastanawiam się, bo to jest kolejna sprawa, o której rozmawiamy w przestrzeni publicznej, która tak naprawdę no, przez państwa ugrupowanie jest określana, że właśnie coś jest nielegalne, coś jest niezgodne, państwo się nie zgadzacie, ignorujecie wezwania czy pracę, udział w pracy w tej takiej komisji, zresztą nie pierwszej. A druga strona mówi zupełnie coś innego i tak naprawdę podejrzewam, że taki przeciętny zjadacz, zjadacz chleba nie za bardzo do końca wie, o co chodzi. Czy pana zdaniem, pan jest też prawnikiem, adwokatem, co powinno się stać? Może jakiś reset zrobić? Może każda ze stron powinna no, zrobić krok przysłowiowy do tyłu?
Ale reset można robić w tej sytuacji konkretnej. Ja się z jednym zgadzam, pani redaktor, że faktycznie część osób, które na przykład nie są prawnikami, niekoniecznie na co dzień interesują się tym życiem politycznym, tymi sporami politycznymi, nie tylko może nie rozumieć, co się dzieje, ale może mieć również obawę, czy idąc do sądu otrzyma wyrok i czy ten wyrok będzie ważny, patrząc nawet na tą sprawę szczecińską, gdzie no, zabójca, tak naprawdę wyrok wobec zabójcy uchyla sąd tylko dlatego, że uznaje, że w tym składzie, który orzekł wcześniej w sądzie okręgowym, orzekał tak zwany neosędzia, mówię tak zwany, bo to jest takie pogardliwe niestety określenie dla sędziów, którzy kilkanaście, a czasami dwadzieścia, trzydzieści lat orzekają w wolnej Polsce i tylko dlatego, że zostali powołani pod rządami innej ustawy, inni sędziowie, moim zdaniem ze względów politycznych, uzurpują sobie prawo wykluczania ich. Inna rzecz, że um, z udziałem tych samych sędziów wiele wyroków, wiele spraw się kończy e, i one są akceptowane. No mamy do czynienia z sytuacją, w której dzisiejszy obóz władzy, koalicja trzynastego grudnia, mogłaby zmienić prawo. Ale żeby zmieniać prawo, trzeba mieć do tego legitymację demokratyczną pełną, to znaczy przeprocedować ustawę przez Sejm, przez Senat, uzyskać podpis prezydenta. Ja przypomnę, że wszystkie zmiany ustawowe, które były wprowadzane przez Prawo i Sprawiedliwość, były konsekwencją wolnych, demokratycznych wyborów. Ktoś się może z nimi nie zgadzać, może z nimi polemizować.
A teraz w, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku też były wolne i demokratyczne wybory, panie pośle.
Tak, tak, tylko panie redaktor, w Polsce proces legislacyjny polega na tym, że oprócz przeprocedowania sprawy przez Sejm i Senat, gdzie koalicja ma większość i ma święte prawo do tego, żeby e, powoływać swoje akty prawne, żeby uchwalać ustawy, natomiast musi jeszcze uzyskać podpis prezydenta Rzeczypospolitej. Prezydent, dopóki jest na swoim stanowisku, no właśnie nie na, nie na złość.
A prezydent na złość nie podpisuje części ustaw i mówi, że nie podpisze.
Podam taki przykład, panie redaktor, bo może to też nam rozjaśni i naszym, naszym słuchaczom sytuację. Po pierwsze, że tych ustaw to jest jak na lekarstwo. Niestety to jest najbardziej leniwy rząd i najbardziej leniwy Sejm, bo ustaw jest najmniej w historii wolnej Polski i to nie jest tak.
A nie ma pan wrażenia, że to wynika z tego, jeżeli chodzi o ustawy dotyczące zmian w prawie, że to wynika z tego, że, panie pośle, kaskadowo narastały problemy, jak jeszcze państwo byliście przy władzy.
No,
Pan wtedy był co prawda wojewodą, więc no nie sprawował pan władzy w rządzie, tak? I nie y, pracował pan nad różnymi aktami legislacyjnymi, ale przecież pamięta pan, ile razy, ale przecież pamięta pan, była uruchomiona procedura unijna przeciwko Polsce i nie tylko Polsce.
no w rządzie bardziej tak, jednak w rządzie na...
Była, y, były y, wiele kwestii było zarzucanych, jeżeli chodzi o praworządność w Polsce. By sami państwo niejako jako o, o, poprzednia władza przyznaliście, wpisując ileś rzeczy do naprawy w systemie y, wymiaru sprawiedliwości do K P O, więc ileś rzeczy sami potwierdzaliście, że rzeczywiście trzeba pracować. I nic. I ta kaskadowość tych błędów tak naprawdę, ona jest cały czas kontynuowana, dlatego że teraz prezydent, no przecież doskonale pan wie, teraz prezydent mówi nie, nie podpiszę. I często się upiera przy pewnych swoich kwestiach.
Ale prezydent mówi, no właśnie tak nie jest. No właśnie tak nie jest. Oczywiście pan prezydent będzie się upierał, dlatego że jest strażnikiem konstytucji, panie redaktor. Natomiast podam dwa przykłady. Jedna kwestia to ustawa o K R S-ie, czyli Krajowej Radzie Sądownictwa. Były pewne rozmowy toczone z panem prezydentem i one zostały przecięte ze strony koalicji. Czyli była wola ze strony Pałacu Prezydenckiego, a mówiąc konkretnie, ze strony prezydenta Rzeczypospolitej, żeby w tym zakresie zrobić pewien postęp w tym kierunku, o którym pani mówi, pewnego konsensusu. No ale nikt pana prezydenta nie chciał słuchać, ustawa zamrożona. Jeżeli chodzi o kwestię na przykład Trybunału Konstytucyjnego, bo pani mówi, są dwa zdania. Skierowano ustawy, właściwie dwie ustawy dotyczące Trybunału Konstytucyjnego, co do których, już pomijam Prawo i Sprawiedliwość, no trudno mi to przechodzi przez gardło, pomijam pana prezydenta, bo to jest najważniejszy organ w państwie, ale Helsińska Fundacja Praw Człowieka, Sąd Najwyższy, Krajowa Rada Sądownictwa, Sejmowi legislatorzy i Rzecznik Praw Obywatelskich, pięć różnych podmiotów niezwiązanych z Prawem i Sprawiedliwością mówiło, że te ustawy są niekonstytucyjne. Czy koalicja rządząca zrobiła cokolwiek, żeby przedłożyć prezydentowi takie ustawy dotyczące Trybunału Konstytucyjnego, które pan prezydent by mógł podpisać? No nie. I tu jest największy problem.
No przecież wie pan, panie pośle, dlaczego. No nie jesteśmy dziećmi, wiemy dlaczego, bo prezydent zapowiada po, między innymi ustami swoich też współpracowników, że wielu rzeczy nie podpisze. Bo nie, bo się z nimi nie zgadza.
No ale, ale to jest, to trzeba spróbować.
No i taka to już sytuacja nastała, więc teraz czekamy na wybory prezydenckie nowe i koalicja rządząca mówi, że jak będzie prezydent z koalicji rządzącej, to będzie, y, przyspieszy wszystko, jeżeli chodzi o prawo, jeżeli chodzi o prawo, prawo i praworządność.
Jest
Ja tylko na koniec, mamy mało czasu, zostały nam dwie, trzy minuty, więc musimy przyspieszyć. Zapytam o dwie sprawy i krót, proszę o krótkie odpowiedzi. Y, Była dyrektorka y, biura y, pana premiera Mateusza Morawieckiego y, i jej mąż y, wśród trzech zatrzymanych y, przez C B A. I tutaj oczywiście mamy sprawę z tą słynnym Reddit's Bed w tle z y, panem Pawłem Szopą, który zeznaje obszernie w prokuraturze. Mamy również tutaj w tle sprawę nieprawidłowości w Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. To dobrze, że tak działa C B A?
bardzo szybko, bardzo szybko odpowiem, ale jeszcze zakończę tylko tamten wątek. Panie redaktor, pan prezydent świetnie i bardzo szybko wierzę w to, zresztą o tym mówił, podpisał na przykład zwiększenie kwoty wolnej w ramach stu konkretów, wiele konkretów, które niespełnione wobec przedsiębiorców.
Króciutko.
Jakoś tutaj koalicja nie działa, więc niech przyspieszą jeszcze teraz dla dobra Polaków. Natomiast w tej sprawie, o której pani redaktor mówi, no nie ma żadnych przypadków w tej sprawie. W tym samym dniu, w którym pan Kuczmierowski, pan prezes Kuczmierowski decyzją sądu brytyjskiego będzie odpowiadał z wolnej stopy, a więc jest wypuszczony, można powiedzieć, na wolność, jeżeli chodzi o sąd, przyszły sąd ekstradycyjny, w tym samym momencie, żeby tą sprawę przykryć, czyli porażkę dzisiejszego rządu, prokuratury, pana Bodnara, pana Tuska, pewnie nadprokuratora pana Giertycha, nagle okazuje się, że w tym samym dniu są zatrzymania osób związanych z kancelarią prezesa Rady Ministrów. No wie pani, trzeba by było być takim dzieckiem, no i to nawet chyba w tych pierwszych klasach podstawówki, żeby nie zauważyć, że wtedy, kiedy nie idą te rozliczenia, a one nie idą rządzącym, no to wyciąga się kolejne wątki, kolejne sprawy, wrzuca się do opinii publicznej za pośrednictwem niektórych, nie wszystkich, ale niektórych mediów właśnie takie informacje i niech te informacje się grzeją tylko po to, żeby zakryć swoją porażkę.
Zbigniew Bogucki, Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo dziękuję, dobrego dnia życzę.
Dziękuję, dziękuję wszystkim, życzę dobrego piątku, dobrego weekendu, bo to już za chwilę weekend.
Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Słowem wszystko.